Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie oto fajne, kolorowe podkładki. Tutaj naokoło są serduszka. Fajny sposób na wykorzystanie resztek włóczek, jakie nam zostały. I fajnie dobrać sobie też kolory. Można zrobić taką podkładkę jednokolorową albo taką jak ja, na przykład dwukolorową. Te podkładki mają średnicę około 14-15 cm. Zależy też, z jakiej włóczki wykonamy oraz jakiego szydełka użyjemy. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest ta sama włóczka, takiej samej grubości. Ta podkładka została wykonana szydełkiem 2 mm, natomiast ta 2,5. I one naprawdę się różnią. Zobaczcie, ta jest 2 mm, a to jest 2,5. Stwierdziłam, że te większe troszki wykonane szydełkiem 2,5 mm wyglądają lepiej, ale taka malutka też fajnie wygląda. Nie powiem Wam dokładnie, jakiej włóczki ja użyłam. Mam taką nadzieję, że to była Alize któraś albo Yarn Art. Nie pamiętam, bo te i te włóczki miałam. Nie mam banderolek, więc zostały mi takie końcóweczki albo takie bez po prostu tej banderoli. Więc nie wiem, co to jest za włóczka. Włóczka na szydełko, już Wam mówię, 2,5 mm. Dzisiaj będę robić w takich beżowych, brązowych kolorach. Tu mi zostało mało, więc wykorzystam ją całą, a tutaj sobie tą ciemniejszą dorobię. Przy czym ciemniejszy będzie tutaj środek i ciemniejsze będą serduszka, natomiast tą włóczką, bo jej już jest malutko, zrobię sobie tylko tutaj to obrzeże. Więc co? Zabieramy się do pracy, szykujcie kordonek, włóczkę, szydełko i zapraszam do wspólnego szydełkowania. Podłożyłam sobie tutaj biały taki ręcznik, żeby ten brązowy kolor było widać, ponieważ mam brązowy stół, więc nie byłoby widać, więc jest białe tło. <laughs> Robimy sobie magiczny krąg. O, oczko łańcuszka.
Robimy 3 oczka łańcuszka. Tutaj już miałam jedno, więc dorabiamy sobie dwa. Mamy 3 oczka łańcuszka. I tutaj w tym kółeczku robimy jeszcze 13 słupków. Czyli w sumie z tymi trzema oczkami łańcuszka będziemy mieć 14 słupków. Można sobie troszeczkę zmniejszyć i róbcie sobie tak naokoło, tak żebyśmy na koniec rzędu mieli 14 słupków. Ja już zrobiłam tutaj te ile? 14 słupków. Teraz zaciskamy nasz magiczny pierścień. O, magiczne kółeczko. I oczko ścisłe robimy w trzecim oczku tego naszego pierwszego słupka. Nie no, co tu mi się nie chce wbić. O, jest. Rząd drugi, 3 oczka łańcuszka na słupek i w tym samym miejscu robimy jeszcze jeden słupek. Narzut, na następnym słupku dwa słupki. W jednym oczku, pamiętajcie. Kolejny słupek i dwa słupki w jednym oczku. Kolejny słupek i dwa słupki w jednym oczku. Czyli to okrążenie to będą dwa słupki w jednym oczku i na koniec rzędu będziemy mieć 28 słupków. Ja już tutaj zrobiłam po dwa słupki w jednym oczku. I teraz raz, dwa, trzy, łączę się z trzecim oczkiem i robimy oczko ścisłe. Trzeci rząd zaczynamy tak samo, czyli 3 oczka łańcuszka jako słupek i dodatkowo jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Następnie robimy jeden słupek na słupku i następnie dwa słupki w kolejnym słupku. Jeden słupek na słupku i dalej w kolejnym słupku dwa słupki w jednym oczku.
Czyli mamy taką sekwencję 2, 1, 2, 1, 2. W kolejnym słupku 1, w kolejnym słupku 2 słupki. O, i tak wygląda ten rząd. Ja już tu zrobiłam. Na koniec rzędu mamy 42 słupki. 42 słupki. Trzecie oczko wbijamy się i robimy oczko ścisłe, oczko łańcuszka. I teraz odcinamy niteczkę. Jeśli robicie taką dwukolorową podkładkę, jak ja robię. Jeśli robicie w jednym kolorze, to robicie sobie dalej. Mamy takie kółeczko. Teraz bierzemy tą jasną nitkę. Nie wiem, czy ściągać to. Może ściągnę ten ręczniczek. Będziemy mieć teraz tak. I wbijamy się tutaj obojętnie w który słupek przez dwie niteczki. Dołączamy niteczkę i robimy 3 oczka łańcuszka. Tutaj tą niteczkę później sobie tak wrabiamy. W tym samym miejscu robimy słupek, czyli mamy dwa słupki w jednym oczku. I teraz robimy dwa pojedyncze, czyli na kolejnym słupku słupek i na kolejnym słupku słupek, czyli sekwencja 2, 1, 1. Potem kolejno znowu dwa słupki w jednym oczku i dwa słupki pojedyncze, 1 i 2. I znowu w kolejnym oczku dwa słupki i potem dwa pojedyncze, 1 i drugi słupek. I tak sobie jedziemy całe okrążenie. 2, 1, 1. Tutaj robię ostatnie dwa pojedyncze słupki i oczko ścisłe w trzecim oczku. Tutaj będziemy mieć na koniec 56 słupków. Kolejny rząd. Raz, dwa, trzy, cztery, piąty. Trzy oczka łańcuszka jako słupek. W tym samym miejscu robimy słupek. I teraz będziemy mieć 3 Trzy pojedyncze słupki. Trzy pojedyncze słupki, czyli jeden słupek na słupku, drugi słupek na słupku i trzeci słupek na słupku i w kolejnym dwa słupki. Raz i dwa. I znowu jeden, drugi, drugi, trzeci słupek i dwa słupki w oczko. Jeden. I tak sobie robimy całe okrążenie, czyli sekwencja 2, 1, 1, 1. I tak robimy całe okrążenie. Ja już skończyłam tutaj te słupki. 70 słupków wyszło w okrążeniu. Oczko ścisłe w trzecim oczku. Nie, czekajcie, mi coś w trzecim oczku. Raz, dwa, trzy. O, teraz. I kolejny rząd. Znowu będziemy tutaj powiększać, czyli 3 oczka łańcuszka na słupek. I w tym samym miejscu robimy słupek jeszcze raz. I teraz robimy 4 pojedyncze słupki. Jeden słupek na słupku, drugi słupek na słupku, trzeci słupek na słupku i czwarty słupek na słupku. Czyli mamy sekwencję 2 plus 4, czyli 2, 1, 1, 1, 1. I znowu w kolejnym słupku dwa słupki w oczku i 4 pojedyncze. Raz, dwa, trzy i czwarty słupek. I kolejne dwa słupki w jednym oczku. O, i tak robimy sobie naokoło. I zakańczamy rząd. Raz, dwa w trzecim oczku. Oczko ścisłe. I robimy oczko łańcuszka i odcinamy niteczkę. 84 słupki naokoło powinno nam wyjść. Będziemy teraz robić takie ozdobne serduszka. Więc bierzemy tą drugą, ciemniejszą włóczkę.
Wbijamy się w słupek pod dwie niteczki, przekładamy, robimy 3 oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek. I teraz wyciągamy troszeczkę nitę. Aha, czyli tutaj już trzeba będzie, nie wiem, czy to widać, czy trzeba będzie biały ręczniczek dać. Czekajcie. Jednak weźmiemy tutaj ten biały podkład. Dobrze, i jedziemy. Luzujemy tutaj troszeczkę tą naszą niteczkę, bo musimy zrobić 6 takich nawinięć. Tak jak się robi pufki, to musimy tak zrobić. Czyli tutaj mamy luz, narzut i 6 nawinięć no, robimy pomiędzy te dwa słupki. Czyli wbijamy się pomiędzy i robimy tak. Jedno, narzut. To samo miejsce robimy drugie nawinięcie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. Mamy tutaj 6 nawinięć i teraz będziemy robić narzut i zabieramy tak jakby dwie te pętelki. Raz, przez dwie pętelki, dwa, przez dwie pętelki, jeszcze jedna, 3, 4, 5 i przez wszystkie. Czyli wyszło nam tutaj tak jakby jedna połówka naszego serduszka. Teraz obracamy robótkę tak jakby na drugą stronę i robimy to samo, czyli narzut, wbijamy się znowu w środek i robimy 7 nawinięć tym razem. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6 i 7. I teraz też przez 2 przeciągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 i przez wszystkie. I wyszło nam jedno serduszko. O, taki listeczek. Mamy ten nasz listek. I teraz odliczamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wbijamy się w szóste. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy to jest dobrze położone. O. Wbijamy się w szóste i robimy oczko ścisłe. O, czyli jeden listek już mamy. Następnie w tym samym oczku, co robiliśmy oczko ścisłe, robimy to samo, czyli 3 oczka łańcuszka na słupek i w tym samym miejscu robimy jeszcze jeden słupek. Wyciągamy niteczkę troszki i znowu robimy 6 nawinięć. Mi nie wyszło. Trzeba w miarę równo to robić, żeby wyszły równe te listeczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz narzut i przez dwie pętelki. Jedno nawinięcie, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste i przez trzy ostatnie pętelki. Obracamy i znowu narzut i tym razem robimy 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i 7. I tutaj znowu nabieramy nitkę na szydełko i przez dwie. Przez dwie, trzy, przez dwie, cztery, pięć, sześć, siedem i przez dwie. Obracamy I teraz tu jak wbijaliśmy, robiliśmy listek, to od następnego liczymy 5. Raz, 2, 3, 4, 5. I w szósty wbijamy się i robimy oczko ścisłe. O, i drugie serduszko, czy tam listek mamy. I znowu tutaj zaczynamy. 3 oczka łańcuszka jako słupek, narzut i drugi słupek w tym samym miejscu. Wyciągamy niteczkę i tak jak te pokazywałam Wam, robimy sobie tak naokoło. Zaraz powiem, ile powinno wyjść. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tych naszych listków, serduszek. Czyli robimy sobie jeszcze 12 tych listków. I potem pokażę Wam, jak zakończyć i jak wyszła ta moja podkładeczka. Został mi już ostatni tutaj ten listek, zrobimy go razem, czyli 3 oczka łańcuszka na słupek i jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Wyciągamy troszkę niteczkę i tu pomiędzy te dwa słupki wbijamy się i robimy 6 nawinięć. 2, 3, 4, 5 i 6. Mamy 6 nawinięć i teraz przekładamy nitkę, szydełko przez dwie pętelki. Czyli mamy raz, narzut, przez dwie pętelki, przez dwie, przez dwie, przez dwie, przez dwie i tutaj przez resztę. Obracamy naszą robótkę, wyciągamy troszkę narzut i tutaj po tej stronie robimy 7. Czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nawinięć. I znowu przeciągamy przez dwie, przez dwie, przez dwie niteczki, przez dwie, przez dwie, przez dwie i przez wszystkie.
I teraz raz, 2, 3, 4, 5. I tutaj, gdzie zaczynaliśmy, wkładamy niteczkę, robimy oczko ścisłe, oczko łańcuszka i odcinamy niteczkę. Oczywiście tą niteczkę później chowamy i moja podkładeczka wyszła tak. Bardzo fajnie, taki cappuccino. <laughs> A mam nadzieję, że Wam się też udało takie zrobić. <coughs> Takie różne podkładki. Ja to może już ściągnę. Czyli mamy teraz 4 takie kolory. O, no nie widać. Kolorowe podkładeczki. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i będziecie sobie robić takie fajne podkładeczki, bo naprawdę bardzo fajnie wyglądają te listki, serduszka jako ozdoba. Jeśli podobał Ci się filmik, daj lajka, zasubskrybuj i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć!